Cześć, z tej strony Mike. Witam Was w kolejnym podsumowaniu tygodnia, czyli kolejnym odcinku z serii Status Report. Jak zwykle przygotowałem dla Was stałe pozycje, przegląd naszego kryptonarodu i tak dalej, i tak dalej. Także zobaczmy, przejdźmy, co tu mamy przygotowane. Na początku oczywiście podsumowanie i zobaczcie, wszędzie wzrosty, bardzo ładnie. 10 251 subskrypcji, to jest 97 subskrypcji więcej niż w tygodniu poprzednim. Wzrost właściwie większy, o 97 w poprzednim tygodniu było coś tam lekko ponad 100, ale cały czas się rozwijamy. Możemy tak sobie delikatnie oszacować, że na koniec miesiąca będzie w okolicach 10 400, 10 500. Twitter oczywiście rozwinął się o kolejne 53 osoby, na pewno jest to troszeczkę związane z airdropem Liska, który będzie tutaj później w rozstrzygnięciu konkursu, rozstrzygamy konkurs. 10 tysięcy, przepraszam, 1055 osób na grupie Krypto-Naród na Facebooku. Jeżeli ktoś używa Facebooka, chociaż powiem szczerze, że ze wszystkich platform Facebook jest najmniej kryptowalutową platformą, ja go najmniej używam. Dużo lepszy jest Twitter, oczywiście o YouTubie nie wspomnę, Medium i tak dalej. Na DLive'ie przybyły dwie nowe osoby. No DLive jest typowo tak jak Twitch, no typową platformą streamerską do gier. Planuję powrócić z retrograniem, może czasem z Tankuj z Majkiem, ale na razie to jeszcze plany dalekosiężne. Także na Discordzie przybyło 15 nowych osób, 1535 osób. Oczywiście pewne bany się posypały, bo nie będę pozwalał na chamstwo, a już szczególnie jak ktoś myśli, że ja nie widzę, co się dzieje na innych kanałach, nawet na takich, na których mnie nie ma. Więc nie pozwolę sobie na oczernianie mojej osoby, więc bany się lecą i pewne osoby są persona non grata i będą banowane na stałe. Jak myślą, że ja nie wychwycę, to się mylą. 17 osób na Patronite. Witamy dwóch nowych patronów. Dzięki bardzo za wsparcie. 42% pierwszego progu, także zbliżamy się do połowy, do półmetka pierwszego progu. Progi są 4, bodajże, jeżeli dobrze pamiętam. Teraz trzeba by było przejść do tego, co się udało. No, trochę się udało, ale jednak najważniejszy plan, <laughs> z którego już na spotkaniach się śmiejemy, no, <laughs> że Mike zrobi research Chainlinka dzień po tym, jak nano urośnie do 30 dolarów. No ale to coś tam się udało. No na pewno zrobiłem tutorial Twittera. Nagrałem Wam dla tych osób, które nie używają Twittera, a chciałyby i nie do końca wiedzą, jak on działa. Zrobiłem Wam tutorial Twittera, więc ten odcinek możecie tutaj obejrzeć. U góry Wam wyskakuje link, jeżeli ktoś jeszcze go nie widział, a chciałby zobaczyć. Ja powiem szczerze, no jeszcze ktoś mnie zapytał, że trzeba by było analitykę Twittera. No tak samo jak analitykę Google'a. To jest Google Analytics, to jest taki kombajn, że po prostu no trochę trzeba. Ja nie powiem szczerze, słaby jestem z tego, nie chcę robić filmu z czegoś, czego jestem słaby.
Film o Ledgerze, tutoriale. Wrzuciłem, nagrałem nowy odcinek o tym, jak aktualizować firmware. Ja bardzo dużo z Was ma z tym problem. Ja wiem, że niektórzy się z tego śmieją i nigdy nie mieli z tym problemu, ale naprawdę dużo osób ma problemy z tym i dużo, dużo zapytań jest o to, jak zrobić pewne rzeczy. Naprawdę mam mnóstwo, wielu osobom pomagam. Bo oczywiście jak już pomogę, to bardzo często, bardzo często okazuje się później, że to było stosunkowo proste, no bo to jest proste dla mnie, dla osoby, która już to wielokrotnie robiła. To jest jak z jazdą na rowerze, nie? Jak się nauczysz, to już... Jak ja mogłem nie umieć jeździć na rowerze? No. Różnie to bywa. Tylko moja prośba do Was, naprawdę nie bądźcie leniami. Naprawdę czasami wystarczy wpisać, nie wiem, szukamy czegoś, Ledger Nano S plus coś tam na przykład, plus kiełbasa, tak? Jak zainstalować kiełbasę na Ledgerze, nie? No, oczywiście żartuję sobie. Więc naprawdę, no, szanujcie mój czas. Ja bardzo chętnie pomagam w miarę możliwości. Szanujcie mój czas i szanujcie mnie, więc ja będę szanował Was. Dalej oczywiście nowa grafika Newsflashy, nowe awatary się pojawiły, znaczy awatary, nowe miniaturki się pojawiły. Z tego co wiem, to Wam się podobają. Oczywiście one będą, na razie mam trzy, będę je cyklicznie zamiennie, później zobaczymy może jakieś kolejne. No i zrobiliśmy pierwszy w Kryptonewsach airdrop tygodnia. Dzięki współpracy z darmowekrypto.org.pl, czyli z Jerzykiem znanym z Discordów, znanym z YouTube'a. On chyba akurat ogląda na D-Live'ie. Więc no jest pierwszy airdrop tygodnia. Postaramy się cyklicznie robić te airdropy tygodnia. No ale oczywiście były plany. Plany są od tego, żeby planować, niekoniecznie je realizować. <laughs> I tym optymistycznym akcentem pokazuję Wam tutaj tego nieszczęsnego Chainlinka. Nie, no muszę to skończyć, bo po prostu ja sam siebie zaczynam się już śmiać, no ale no Mike Slap ostatnio kuleje bardzo mocno. A że mam już następny projekt w kolejce, ulubiony projekt Kowalskiego, ulubiony, <laughs> to muszę zrobić tego Chainlinka. Oczywiście mam już nowy projekt koszulki, znaczy jeszcze nie mam, ale wysłałem do grafika prośbę o zrobienie projektu. Koszulka będzie dosyć prosta, ale myślę, że bardzo uniwersalna. Z przodu tutaj będzie Not your keys, not your crypto. Oczywiście słowo keys to nie będzie słowo, tylko będzie jakaś ikona kluczy, takich fajnych, cyfrowych i tak samo crypto to będzie jakieś emblemat i pod spodem będzie po polsku. Nie twoje klucze, nie twoje krypto, gdzieś tam powered by Mike Satoshi. Myślę, że koszulka bardzo uniwersalna, czy może na rękawku, logo, właśnie, o, to jest fajna sprawa do Was. Co sądzicie o tym? Ja może zrobię głosowanie społeczności, ale wypowiedzcie się w komentarzu, co sądzicie, czy na przykład na koszulkach takie jak ja robię powinno być logo na rękawku, tak jak jest na bitcoin.pl.org, na tej koszulce Ethereum, czy może pod spodem logo, a może i tu, i tu. Są trzy opcje, nie? Jak tego, to macie trzy wyjścia. <laughs> No, także wypowiedzcie się, co sądzicie. Czy na rękawku, czy pod spodem, czy może inne miejsce, tak. A zrobię później głosowanie społeczności, ok. Teraz mamy kranik tygodnia. Pokażę Wam kranik, który wybrałem. Nic specjalnego, jak to się mówi. Gra muzyka, ale dupy nie urywa. Oczywiście kranikiem tygodnia nie jest Bitcoin Phoenix. To taki... <laughs> To do tego przejdziemy za chwilę. Kranikiem tygodnia jest oczywiście, czekajcie, może ja tu troszeczkę włączę, żeby było... Albo dobra, nie będę się bawił. Kranikiem tygodnia jest dzisiaj strona Free Bitcoin. To jest taki kranik, oczywiście standardowa, tego chyba nikomu nie muszę tłumaczyć. Naciskamy sobie rola. Rolujemy liczbę 9.3, dostałem 2 satoshi, także no powiem szczerze, nie jest jeden z lepszych. Stąd jeszcze chyba nigdy nie wypłaciłem, zaraz sprawdzimy. Nie, przepraszam, udało się kiedyś wypłacić. To jest 15 tysięcy satoshi. Także udało się kiedyś wypłacić. Nie, to, aha, 15062. No, 15 062 satoshi to nie jest 2 BTC. <laughs> Chciałbym, żeby kraniki tak płaciły, one chyba kiedyś tak płaciły, jak były same początki, pierwsze kraniki się pojawiły. Jest oczywiście system referencji, ale macie możliwość, jak już zakręcicie, to wejść sobie na Twittera, zobaczymy, czy oni wrzucili. Wczoraj nie było, patrzyłem. 16 stycznia, czyli znowu jeszcze nie ma, ale zobaczcie, chcecie coś tam nowych tych, to macie jakieś tam live raffle. Dobra, nie ma to nie ma, pocałuj to w dupę wójta. Możecie oczywiście jakieś tam odwiedzić stronę Free Rolli i tutaj to, co już pokazywałem, są te, jak klikacie, reklama Wam się wyświetla i macie dodatkowego free rolla. Jak ktoś chce się bawić, to może. Do wygrania maksymalnie 0,03 BTC. Tego nigdy nie trafiłem, tego nigdy nie trafiłem w żadnej loterii, tego nigdy nie trafiłem. To słyszałem, że ktoś trafił, chyba kolega. Te trzy udawało mi się trafić, no ale wiecie, 3 centy, 30 centów, przepraszam. To kraniki nie są sposobem, na waszą wątrobę. Nie jest to, można powiedzieć, coś, co pozwoli Wam zarobić. Aczkolwiek nie ukrywam, czasami zdarzają się, jak to się mówi, czasem nawet ślepej kurze trafi się ziarno i czasami osoby, które gdzieś tam zbierają darmowe jakieś krypto, klikają kraniki i okazuje się, że coś tam wystrzeliło i coś tam z tego jest. No ale to jest dobre do poznania, do nauczenia się tego, że są różne reklamy, że trzeba mieć komputer bezpieczny, że są różne adresy portfeli, różne dla różnych kryptowalut, to się przelewa i tak dalej. To taka podstawowa nauka bez inwestowania kasy. Zawsze to już lepiej chyba jednak w airdropach tygodnia, czy w jakichś tam airdropach, konkursach, które ja organizuję, grać. No i teraz oczywiście wracamy już do sekcji odpowiedniej, zobaczymy, co tam jest. Już Feniks się doczekać nie mógł, proszę bardzo. Co Wam chciałem pokazać? Oczywiście Feniks jest, i to wszyscy o tym wiecie, Feniks jest zwycięzcą. Feniks jest zwycięzcą tutaj, można powiedzieć, Nexusa został zwycięzcą w kategorii Influencer Roku, ale ja Wam muszę coś pokazać jeszcze, żeby było, niech ja tylko otworzę sobie oryginał, zaraz Wam pokażę jeszcze jedną rzecz, zobaczcie.
Nawet została o nim, co prawda pomyliła się, no widać, profesjonalizm artystów jest słaby, zobaczcie. Feniks, piosenka z okazji zwycięstwa Feniksa właśnie w Nexusach jest już piosenka, co prawda nie takie i powinno być Bitcoin Phoenix, no ale wiecie, bała się, że płyty nie wyemitują, więc nie wiem, czy tą panią poznajecie, także gratulacje Feniks jeszcze raz, to będzie później. Samego komentarza, samych konkursów i sposobu wybierania nie będę, ale fajnie, Krypto-Narod zdominował kategorię influencerzy, chociaż uważam, że określenie influencer dla mnie przynajmniej, ja już jak komuś odpowiedziałem chyba na Twitterze, dla mnie określenie influencer jest bardzo, ma negatywny wydźwięk, nie wiem dlaczego, nie wiem, wypowiedzcie się wy właśnie, o, kolejna sprawa do wypowiedzenia się, wypowiedzcie się w komentarzach, co uważacie o określeniu influencer, czy jest to dla Was określenie pozytywne, negatywne, czy może obojętne. Dla mnie influencer kojarzy się z bardzo synonimem jest słowa darmozjad. <laughs> No, także tak to określam. Dobra, przechodzimy już, bo tutaj się znowu oczywiście rozpierdzieliłem. Dobra, Feniks 8600 subskrypcji, też się rozwija, idzie na 9000. Proszę bardzo, ostatnio zobaczmy, co to opublikował. Feniks publikuje jak maszyna. Są pogłoski, że to jest Bitcoin Phoenix Terminator i mógłby, jakby chciał, to by 10 kanałów prowadzić jednocześnie, bo on nie śpi w ogóle, tylko udaje, że śpi, a wtedy jak śpi, to czyta newsy i różne informacje, także wiecie. Ja się dowiedziałem z informacji poufnych. No, także no. Zobaczcie, oczywiście dzień dobry krypto, także Feniks tłumaczy, tak i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, śliski temat jest, ale to było nie, 2 dni temu, <laughs> o, chciałem 2 tygodnie myślałem. Zobaczcie, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, no nie wiem dokładnie, jak dużo tego było, ale bo tu YouTube, tu powinny być daty wyświetlane, to jest do dupy z taką robotą. Mamy jakieś możliwość sortowania data dodania od najstarszego? Nie, no to widzicie, nie ma daty, więc ciężko wyłapać. No ale generalnie naprodukował tych filmów. Dla odmiany Kamil z Encyklopedii Kryptowalut, 4350 z hakiem subskrypcji. Dawajcie jemu suby, niech będzie miał 4500. I generalnie, zobaczcie, fajny film, Kamil idzie tak albo skamy, albo różnego rodzaju fajne rzeczy. Zobaczcie, Sia Coin, zobaczcie, giełda KuCoin rozdaje. Skamy w styczniu, to wydaje mi się, że to było wcześniej w poprzednim podsumowaniu, ale zobaczcie, halving na Bitcoinie. Ja oczywiście jak zwykle pozaczynam filmy, później jak jeżdżę samochodem, to <laughs> oglądam. No. <laughs> Znaczy słucham właściwie, nie oglądam, no bo wiadomo, że...
Dobra, przechodzimy dalej. Oczywiście portfel Kowalskiego, 2500 przekroczone. Super Kowal. Proszę bardzo, koncertowo wyrolowani kryptoinwestorzy. Oczywiście chodzi o ostatniej pompce na Bitcoin SV. Oczywiście standardowa seria kryptowaluta na środę, a także zaproszenie na konferencję to było. Także trzy firmy Kowalski. Kogo my tu jeszcze mamy? Naczelnego naszego analizatora projektów. Proszę bardzo, CryptoDev, patrzcie. Tezos skazany na sukces to już drugi odcinek. Analiza projektu Kyber, odcinek pierwszy. Analiza projektu Kawa 4 dni temu, proszę bardzo, odcinek pierwszy. Dokąd zmierza projekt Phantom, drugi odcinek. Mamy jeszcze analizę projektu Golem. Z takiego co wiem, to kiedyś było Lolem, Bolem i Golem. Nie wiem, czy ktoś pamięta. Ktoś pamięta jeszcze Kmiecia? Dajcie znać w komentarzach, kto pamięta. Spotkania piątego stopnia. No, analiza kryptowalut, oczywiście, tylko nie wiem, czy to nie było przypadkiem wcześniej. No niestety, jak widzicie, wyświetleń pod filmami nie jest za dużo i to jest bardzo smutne, bo naprawdę super robota, naprawdę przykłada się chłopak, a tutaj, jak widzicie, nie interesuje. Ale jakby nagrał 10 kryptowalut, które urosną o 1000% w 2018, tfu, 2020 roku, to na pewno byłoby 10 tysięcy wyświetleń. No, to jest właśnie smutne, no ale cóż, przebił 1500, idzie w rozwój. A jeżeli ktoś ma ochotę posłuchać KryptoDeva, to oczywiście najbliższe spotkanie KryptoStok już 21 lutego w Białymstoku. KryptoDev wygłosi prelekcję, także zapraszam. No i co? Właściwie przechodzimy sobie chyba, jak to się mówi, lecimy dalej. <laughs> Tego się nie spodziewaliście w Status Reporcie. Małe podsumowanie na końcu, bo oczywiście nie zamieniłem slajdów. Wyniki konkursu. Wyniki konkursu świniolisy będą rozdawane. Na Twitterze był konkurs. Jak ktoś obserwuje mojego Twittera, to dostanie świniolisy. To był konkurs oczywiście, ja dałem post, trzeba było, był airdrop lisów. Będę zrzucał trochę lisków w następną niedzielę, tak jak mówiłem. Otakuj trzech przyjaciół, skomentuj, dlaczego kochasz, nienawidzisz i tak dalej liska. Obserwuj mnie na Twitterze. Będzie pierwszy pięciu obserwujących ogłoszonych w niedzielę lub poniedziałek. No oczywiście ogłaszam dzisiaj, napiszę tam później post. Także co? Mam przygotowaną listę, zaraz Wam to pokażę. Tutaj skopiowałem, niestety zajęło to trochę czasu i powiem szczerze, muszę znaleźć jakiś lepszy sposób. Zaraz tutaj wygranych tych będziemy wrzucać. Mam przygotowane także, to nie to, mam przygotowane także tutaj Random Comment Picker. I co jest fajne, jak sobie tą listę się tutaj wrzuci, to jest oczywiście commentpicker.com. Jak się tutaj wrzuci tą listę, czy tę listę, powinno się tak prawidłowo mówić, można to wrzucić z pliku. I zobaczcie, usuwaj imienie po losowaniu, tak? Split names by space, to tamtego i wyfiltruj duplikaty. No to jest fajna sprawa. Dobra, zaczynamy. Zaczynaję twista grać. Zobaczmy, kogo wybierze.
Proszę bardzo, Gerard Meicher. Proszę bardzo, ja sobie go zapiszę. Tutaj oczywiście jako osobą pierwszą wygraną. A co to jakieś, on tu wszystko, aha, bo pewnie zaznaczyłem kawałek. Czekajcie, czekajcie, bo to oczywiście Beginner Plus, to jest niepotrzebne, dobra. Teraz losujemy oczywiście drugą osobę. I teraz zobaczmy, czy Gerard Meicher został usunięty. Chyba został usunięty, bo nie widzę tutaj. Proszę bardzo. Pick another name. Start. Proszę bardzo. Wybieramy drugą osobę. Kto to będzie? O, proszę bardzo. Tom wygrał drugą osobę. To sobie skopiujemy i zapiszemy sobie oczywiście do pliku tekstowego. Wchodzimy oczywiście na trzecią. Pick another name. Start. 5 osób miało być, także 5 osób dostanie. Proszę bardzo, Black Dragon 84, znany z Discorda. Rozmawialiśmy. Gratuluję zwycięstwa. Oczywiście pick another name, start. Losujemy kolejną osobę. Darmowe krypto, proszę bardzo. Widzicie, takie darmowe i już wiadomo, jak się zbiera darmowe krypto, nie? To jest czwarta osoba. I losujemy ostatnią osobę. Ostatnia osoba jest to Łukasz. Łukasz oczywiście. Jeszcze raz gratulacje, Łukasz. Już sobie tylko skopiuję. Skopiuję imię, gdzie to jest tutaj, proszę bardzo, wklejamy. Także wyczytując jeszcze raz zwycięzców, pozwolicie, że sobie zapiszę. Gerard Meicher, Tom, Black Dragon 84, darmowe krypto i Łukasz. Proszę Was, abyście napisali do mnie wiadomość prywatną na Twitterze i w związku z tym, żebyście po prostu do mnie się odezwali, podali swój adres lisa. Oczywiście mam nadzieję, że wszystkie warunki konkursu zostały spełnione, bo prawdę mówiąc z braku czasu nie sprawdzałem tego. No jeżeli nie zostały, no to <laughs> nie będzie nagrody. Dobra, to jest za daleko. Teraz trzeba przejść do tego podsumowania, żeby nie było tam jakichś tych. Słuchajcie, no co tu mogę Wam mówić? No, kolejny tydzień, kolejny tydzień rozwoju. Przybywają nowe osoby, jest nas coraz więcej, społeczność się buduje, także to jest fajna sprawa. Produkujemy wspólnie dużo filmów, każdy znajdzie w Kryptonarodzie coś miłego dla siebie. Ja teraz planuję oczywiście też wytworzyć, czekam na nową grafikę, muszę sprawdzić. Tak samo z tymi koszulkami nową grafikę, także muszę sprawdzić, bo chcę stworzyć taki roll-up na InvestCavsy, żeby Kryptonaród był reprezentowany na InvestCavsach i tyle. No oczywiście, jak zauważyliście, pewne osoby, które nie dodały do kanałów polecanych, kanałów Kryptonarodu, nie będą wspominane w Status Reporcie. No, tyle w temacie. No. Dobra, nie zajmuję Wam więcej czasu.
Bo to wiadomo, widzimy się wieczorem, jeżeli oglądacie Status Report w niedzielę, to widzimy się wieczorem na kryptowalutowej niedzieli z Mike'iem, 92 odcinek. No i co? Krypto-narod rośnie w siłę, tej rewolucji już nas nikt nie zatrzyma. W międzyczasie to, o czym zapomniałem powiedzieć w podsumowaniu, odwiedzajcie bitcoin.pl.org, odwiedzajcie blockspace.pl, darmowekrypto.org.pl, odwiedzajcie także kryptoscam.pl, to są nasze też domeny. Także będę wspólnie pracował nad tym, żeby te domeny się rozwijały, żebyśmy byli pierwszą siłą. Bartek jako platforma mediów społecznościowych, czyli Blockspace, no i bitcoin.pl.org jako, żeby to była pierwsza domena z informacjami, z artykułami, jeśli chodzi o kryptowaluty. To jest mój cel na rok 2020. I tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, do następnego razu.